Blik!
Co blik?
Kod blik mi podaj od ojca, bo nawet batona nie mogę sobie kupić. Całe konto mi ogołocił, niech ja go dorwę.
Spoiler, dorwie go trzy lata później na plaży w Mielnie.
To może by pani chciała kanapeczkę? Ja coś zostało mi jeszcze troszeczkę.
Może y, różyczkę taką na pocieszenie?
Hej, Maty jestem. Tato, ciocia chciała kupić batonika u pana z wózkiem i pyta, czy podasz jej kod blik.
A ja wiem, czy to ciocia, a nie żaden przebieraniec?
Ciociu, to ty?
Nie, to wujek, wiesz, tylko się za ciotkę przebrałem.
Powiedz jej, że na telefon bliknę. Bo umiem.
Bliknie. Bo umie.
Na telefon leci dyszka.
Sknerus.
Reszty nie trzeba.
Totalnie, totalnie
Bardzo, bardzo źle. Ja bym, ja bym wyeliminował źle.
Cześć, Ala jestem. Podobno jadę z wami do Kozimitrowa.
Nie podobno, tylko jedzie.
O ile ciotka przywiezie klucze. A jak coś, to ja jestem Romek. Ten w brzuchu u mamy.